Pozdrawiam oczywiście Żagański Klub Łączności, no coś pięknego, Dareczku, witam. Lechów, województwo świętokrzyskie, nadaje w tej chwili z domu rodziców z miejscowości Iwaniska, Dareczku, nie z Ostrowca Świętokrzyskiego, a tutaj Portebel z Iwanisk. Proszę, Dareczku, to jest 7LG.
SP7LG, tu SQ3DN. No, witam Cię jeszcze raz. No, bardzo fajnie, że Cię pierwszy raz słyszę na radiu. Bardzo ładnie dolatujesz. Czasami sygnałowo spadasz tak do 6-7 S-ów, a tak to na 7-8. Rejestruję naszą łączność, to Ci wyślę na Messengera, to sobie zobaczysz, jak to u mnie leciało. No i fajnie, bo to nasza w sumie pierwsza łączność, powiem Ci tak szczerze. Zawsze tak <laughs> przez internet, a nigdy nie mieliśmy okazji tak dosłownie w eterze się spotkać. No, ale się udało. Proszę, Leszku.
Pozwolisz sobie, ja sobie tu włączę telefon, też sobie to narrację włączę. Żagańskie zawsze mnie wspieracie, chłopaki, zawsze od 2 lat mnie wspieracie, zawsze wszystko jest w porządku, bardzo ja was lubię. Po prostu zawsze jesteście ze mną i to mnie cieszy. Pomimo wrogości innych ludzi, zawsze jesteście ze mną, jak i wy, jak i koledzy z Białegostoku, no i w ogóle całej Polski. Bardzo ładnie, Darku. Piotr, a powiedz mi, nadajesz od siebie z chałupy czy z klubu, Darku? Proszę, tu SP7LG.
Nadaję od siebie. Powiem Ci tak, my nie mamy takiego miejsca, takiego typowego miejsca, <clears throat> gdzie byśmy mogli się, wiesz, ze sprzętem rozłożyć, takiego klubu typowo nie mamy, no niestety. Może kiedyś coś od miasta dostaniemy, ale no nie jestem tego pewien. Ale musimy spróbować, wiesz? No, bo tak to każdy od siebie nadaje, spotykamy się. Wczoraj byliśmy u kolegów z szóstego okręgu. Jest film na YouTubie, to sobie możesz zobaczyć. No, było nas tam troszkę. No i powiem Ci, bardzo fajnie było. Także, jak wspomniałem, nadaję po prostu z domu. Proszę, Leszku.
Darku, poczekaj, ja sobie zapiszę swoje koordynaty, bo sobie tu chcę nagrać. SQ3, Dorota, Natalia i Dariusz, Żagański Klub Łączności. Poczekaj, ja sobie zapiszę i tu zrobimy jeden myk, Dareczku. Poczekaj, dobra. Dareczku, poczekaj chwileczkę, ja sobie to włączę. Jakbyś mógł pozdrowić moją miejscowość kochaną, moje miasto, rodzinę, bo tu ludzie mnie bardzo szanują przez moje krótkofalowstwo. Dareczku, ja tu powiem takie słowa. To jest miasto, to wiadomo, to są słuchacze, pozdrawiam słuchaczy. Jakbyś mógł pozdrowić miejscowość Iwaniska, województwo świętokrzyskim.
Dla stacji SP7LG od Żagańskiego Klubu Łączności i oczywiście od swojej stacji. Poczekaj, Darku, ja to włączę nagrywanie, bo ja lubię takie, wiesz, to jest historia. Jak nas, Darku, nie będzie, to już nikogo nie będzie. Tutaj, Darku, to już nie mówię do ciebie, tylko mówię do kamery. Tutaj łączę się z kolegiem Dariuszem SQ3DN, czyli SQ3 Dorota Natalia. Proszę, Darku, proszę, jak mnie słyszysz?
Bardzo ładnie Cię odbieram w tej chwili, nawet to bardzo ładnie poszło, 5, 7, 5, 8. No chętnie powtórzę, skąd jesteś, jak mi napiszesz na Messengerze, bo powiem Ci, w pewnym momencie troszkę spadło, ale nie było tak jeszcze źle. Także pozdrawiam Ciebie i Twoją miejscowość oczywiście z Żagańskiego Klubu Łączności Bóbr. Pozdrawiamy serdecznie, no z tej strony prezes tego klubu <laughs> Dariusz, także z Żagania pozdrawiamy serdecznie.
Żagański Klub Łączności i operator Dariusz, prezes klubu, Stefan Kotek 3, 3, Dorota Natalia. Miejscowość Iwaniska, Świętokrzyskie, Darku.
No to pozdrawiam Iwaniska ze Świętokrzyskiego. Pozdrawiam serdecznie tutaj z Żagania i od klubu.
Darku, poszło nagrane, dziękuję, Darku. Piątka, dziewiątka, piękna modulacja, Darku. A z czego należy? Dobra, Darku, to już nagrało się bardzo. Weź pewnie, jak będziesz sobie na relację za kilkanaście minut, to będzie, zobacz, jak się zrobi. Darku, a z czego nadajesz? Tu mam u siebie Kenwood 570D, parę radio, ale pięknie pracuje i rzeczywiście stoi w częstotliwości antena N 20 metrów, tu mam u matki, w Ostrowcu mam 40 NPD. Tak to wygląda. Darku, proszę.
Już Ci mówię, nadaję z JAS-u FTDX10 i antenę mam Endfeda 22 metry z cewką na 80. Rozwieszony gdzieś, żebym Ci nie skłamał, 6, może 7, no niech będzie 8 metrów nad gruntem, pod lekkim kątem przy budynku. Także to tak z mojej strony wygląda. 100 W mocy w tej chwili.
Żagański Klub Łączności, tu SP7LG. Słuchajcie, Darku, pięknie, ale masz piękną modulację, głośna. Głośna, bo sygnał to jest tak 5,7, 5,9, ale modulacja przepiękna, super klarowna, czysta i głośna. A jaki mic, można wiedzieć? Proszę, Darku, tu SP7LG dla Żagańskiego Klubu Łączności.
SP7LG dla SQ3DN. Standardowy mikrofon IAS-u, nie mam tu żadnych wzmocnień, po prostu lecę ze standardowego, ale same ustawienia mikrofonu w radiu są mocno podkręcone, także mi się wydaje, że jest dobrze, bo jest głośna modulacja, a mogę właśnie tak jak mówisz, esowo troszkę słabiej dolecieć, ale tą modulację staram się jakoś tam podkręcić. No i tyle. No, także bardzo fajnie, dziękuję Ci za łączność, pozdrawiam jeszcze raz, 73 dla Ciebie i na koniec dla Ciebie mikrofon, proszę.
Dziękuję, Darku. Darka, pomożesz mi, tu ustawiałem, tu mam tego Kenwooda, nie? Tu jest tam 4 ustawienia equalizera u mnie w tym Kenwoodzie 570 Delta. Ja bym policzył. Darku, teraz nadaję drugi equalizer, Darku, teraz jak jest, Darku, proszę, to SP7LG.
SQ7LG, tu SQ3DN. Słuchaj, jest gorzej. Wtedy było trochę lepiej. Ja to rejestruję, także też sobie zobaczysz, jak tam do mnie lecisz. No, także wcześniej było o wiele lepiej. Moim zdaniem bardziej wyrazista ta modulacja była. Proszę.
Okej, Darku, trzecia próba, jeszcze będzie dwie próby. Uwaga, trzecia próba, poczekaj. Darku, trzecia próba. Żagański Klub Łączności, Darek, tutaj SP7LG.
SQ7LG, tu SQ3DN. Powiem Ci tak, teraz bardziej taka basowa poszła ta modulacja, nie była zła, ale ta pierwsza była najlepsza, moim zdaniem. Później jest ta, a ta druga była na końcu.
Darku, poczekaj, jeszcze jedna możliwość, Darku, jeszcze mam ostatnią możliwość, poczekaj chwileczkę. Darku, tu tam Żagański Klub Łączności, Darek, tutaj SP7LG. Darku, teraz.
No teraz jest bardzo głośno i wyraźnie, powiem Ci, teraz jest super.
Czyli tutaj zostać, tak, mówisz?
No tak, tak, powiem Ci, że ta modulacja fajna jest, tylko ten sygnał mi się już waha, wiesz, z twojej strony, ale teraz było bardzo głośno i wyraźnie.
Darku, poczekaj, dobra, Dareczku, wrócę do tej pierwszej i do tej teraźniejszej. Dareczku, poczekaj, sekundę. Do tej pierwszej wrócę i porównasz, okej?
Nie ma problemu, poczekam.
Tu pierwsza modulacja SP7LG i Żagański Klub Łączności, Darek, tutaj SP7LG, Darku. I jak mnie słyszysz teraz?
No bez dwóch zdań, ta modulacja wygrywa, także ja już bym zostawił to, co teraz, obecnie.
A poczekaj, jeszcze porównam na koniec. I już ta ostatnia modulacja, Darku, sekunda. Uwaga, Żagański Klub Łączności, Dariusz, tutaj SP7LG.
No, też jest bardzo fajnie, bardzo głośno, ale moim zdaniem fajniejsza była poprzednia. Ale ta wcale tak nie odbiega od tej poprzedniej, proszę.
Dareczku, dziękuję. No to chciałem słyszeć, Darku, dobrze. Dareczku, pozdrawiam wasz klub. Jesteście na całą Polskę ogólnie popularni. Cieszę się, że miałem łączyć. Rzeczywiście powiedziałeś, że pierwsza łączność. Na Facebooku jesteśmy. Dareczku, to będzie na relacji. Nie to wszystko, tylko tam pierwszą łączność. Dareczku, pozdrawiam Ciebie, przyjacielu kochany. I Żagański Klub Łączności. Wielka sprawa, wielka sprawa. Pozdrawiam Stefan, Paweł 7, Ludwik, Grażyna, dla Darka, prezesa Żagańskiego Klubu Łączności. Dareczku, z Bogiem, chłopie.
No również dziękuję bardzo za tą łączność, bardzo fajnie. No, potestowałeś, wiesz już co i jak, no i też cię pozdrawiam, no, od tu od nas. Trzymaj się i 73 dla ciebie połączności. Na razie, hej, hej.
Cześć, Dareczku, wszystkiego dobrego, spokojnie.
Niedzieli, chłopie, hej.